Pinkli, chodź, Sylwester.
Już?
No tak, przecież dzisiaj trzydziesty pierwszy. Ojej! Dobra, chodź, bo za niedługo moje urodziny, jest dwudziesta. Musimy wszystko przygotować i przygotujmy sobie jedzonko, jakieś przekąski. Chodź.
Okej.
Okej, jakieś przekąski tutaj mamy, bardzo pyszne.
No, fajne. No na pewno będą jeść.
Jej, super! Za niedługo moje urodziny, nie mogę się doczekać!
Ja idę coś przygotować jeszcze.
Do okej. Okej. Sprawdzimy, czy coś jest już na telewizorze, tylko pójdę po pilot. O, dobra, wezmę moją kaczkę, którą uwielbiam. Okej.
Tak?
Okej. ym.
Gotowa! Ubrana!
Nie, dobra, weź tą, ściągnij tą czapkę. Chodź, bo już zaczynają śpiewać nawet. To jest niesamowite.
Już! E, kawę mam. A w sumie mnie... Czy ty pijesz kawę, czy nie?
Nie, nie lubię.
No to ja też nie. Myślałam, że ktoś lubi. Może laptopa weźmiemy jeszcze?
Nie wiem po co nam, ale...
Na odliczanie!
A no w sumie dobra, dawaj.
Odliczanie.
O, patrz, śpiewają!
O, ale fajnie. Czekaj, podłączę do głośnika, może będzie głośniej. Jest git? O.
Coś tam słychać. Dobra, mam jakieś chrupki.
Dobra.
No to chodź, siadaj. Ej, słyszysz? Fajerwerki strzelają.
Mhm. Też to słyszę. Ej, a która jest godzina? Sprawdź, bo może już jest coś około pierwszej.
Dopiero dwudziesta pierwsza.
Co? A już strzelają? Trochę sensu.
No właśnie od rana strzelają. To jest w ogóle bez sensu, że od rana, a nie widać.
No. I oni strzelają, strzelają, a potem nic nie widać i będzie, a po co te pieniądze?
No właśnie. Ej, ej, patrz, y, wyślijcie, y, piszę tam, wyślijcie swoje zdjęcie i pozdrawiajcie z jakiegoś miasta.
Co?
My będziecie mogli y, wystąpić w naszym programie. Chodź, robimy zdjęcie obok tego.
Dobra.
Okej, zrobiliśmy, chodź. Siadamy.
Siadamy i czekamy, czy my będziemy.
No.
Myślkę.
Dobra, biorę.
O, dobra. I oglądamy.
Ej, zobacz, jesteśmy! Jej! Ale super! Jak się cieszę!
Ja też. W telewizji będę bogata. Ale ekstra będę bogata.
Wow. Nie no.
<laughs> A co możemy za to? Za zdjęcie? Za zdjęcia?
No, może ktoś nas po... Ej, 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 bo są teraz nagrania.
Co?
Sprawdźmy, może ktoś nas rozpozna. Chodź, Klara!
Okej.
Hejka, pozdrawiamy z y, Torunia i ogólnie y, widziałam, że jest zdjęcie z Roxy, więc bardzo pozdrawiam.
Okay. My.
Pa!
Pa. Pozdrawiamy z Grudziądza.
Pozdrawiamy z Grudziądza!
Jesteśmy! Pozdrawiają nas! Znaczy ciebie, bo o mnie nie wspomnieli. Czekaj. Lepiej?
Tak, tak, tak.
Ej, mam coś jeszcze przynieść? Czy nie? Czy nam, czy już nam wystarczy?
Wiesz co, weź jakieś napoje, napoje może.
Okej. To zaraz...
Okej. dwudziesta druga!
Już lecę!
Pinkli!
Lecę! Sklepy zamknięte są yy, i ledwo co miała, mieliśmy coś w lodówkach. Jeszcze wzięłam jakiś popcorn. Kurde. I piciu. Jakie chcesz?
Zaraz. Y, no to y, te fioletowe te takie.
Czekaj.
O, no to ja chcę.
Te z truskawkami?
To, to są maliny.
Dobra.
O, pyszne, co nie?
No, mi, mi najbardziej z gruszkami smakuje.
To są awokado.
Ja zawsze mi się myli.
Mm. Pyszne.
Zastanawia, dlaczego tutaj jest taki metal zawsze odstaje. Nie? W tej...
W tych rurkach y, właśnie też się zastanawiam, ale teraz takie nabezpieczenie, żeby ta słomka nie była taka no.
A że żeby się tak nie... Ała, żeby tak się nie ruszało.
No. Ej, zobacz, Skolim, Boże, ja go trochę nie lubię.
O Jezus. Pamiętasz, jak w szkole nas, te, tego chłopaka jednego przezywali jako Skolima, jak on go nie lubił?
Tak, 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 tak.
No, to było okropne.
Mm. Hmm.
Boże, trochę nudy są na te czekaniu do północy.
Ej, dwudziesta trzecia wbiła! Dobra, chodź!
Boże, poczekaj, muszę iść do taty.
Chodź, zagram dla ciebie coś jeszcze.
O, słucham, słucham. O, ale ładnie. A mogę z tobą zagrać?
Wiesz co, y, musimy się spieszyć. Najwyżej potem zagrasz, chodź.
Na dach? Na dach?
Nie, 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 nie.
Na górę?
Nie!
No to gdzie?
Musimy y, iść pod... Y, musimy...
Po kolegów?
Y, ach, nie po kolegu.
<laughs> No bo ja nie wiem, o co ci chodzi, no bo pierwsza będzie.
Jaka pierwsza?
No nie wiem, kurde.
Jest dwudziesta trzecia, a więc, a więc musimy więcej przekąsek.
No zaraz, no zaraz będzie dwudziesta czwarta.
Wiem! Chodź po telefon! Dobra, nieważne, nie bierzemy telefonu jednak. Chodź. Ej, mam zamówić McDonalda?
Okej, czekaj, ja wezmę listę, bo chyba mamy gdzieś na dole.
Pyk. O, są super zabawki. Ej, ja chcę taką zabawkę. Dobra.
Co się dzieje?
Nie, chcę kupić Happy Meala, bo tak dawno nie kupowałam.
Trzymaj, masz listę. Tu jest Happy Meal. I może będą jakieś rabaty.
To ja może lepiej kupię Happy Meala, bo go dawno.
McDonald's. Weź mi też, bo będzie tak fajnie. A dobra, ja jednak chcę burgera. Nie chcę Happy Meala.
Okej. To ja już ten. Na chwilę wyłączę programy.
Cyk. Zamówiłam.
Teraz przyjdę, jeszcze coś chcę słodkiego, no bo się nie najadłam.
Dobra. Dobra.
Jestem!
Kinder!
Kinderek!
Jaki gigant! Dobra, chcę.
No, taki znalazłam, X X L jakiś.
Ej, dzwonią! Czekaj, idę po McDonalda.
Okej.
Już biegnę. Dzień dobry. Dzień dobry. Oto pani Happy... Ojej. Oto pani Happy Meal. I pojedynczy cheeseburger. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, masz tutaj.
Okay. Podzieliłam dla nas kinderki.
Taki.
Ja szybko jedno zjem. Niam, niam.
To ja też na szybko zjem.
Niam. Mm. Pyszne. No to daj mi tego cheeseburgera, bo jestem strasznie godła.
No dobra.
Głodna. Sorry. Idę zjeść.
Ja też. <laughs> Jak ja dziwnie wyglądam.
Mm. Niam, niam, niam. Mm.
Mm.
I rzucić kartą po cheeseburgerze. O Jezus.
Okej. Okay. Laptop mi się wywalił, ja się wywaliłam. Ja też idę wyrzucić.
Ej, a my przypadkiem nie powinniśmy zapłacić za tego McDonalda?
Właśnie słyszałam, że ktoś coś biegnie i krzyczy zapłacić.
Ej, dobra, chodź, idziemy.
Dobra, idę.
Zobaczyć.
Zapłacić!
Dzień, dzień dobry, dzień dobry, <laughs> przepraszam bardzo.
No dobrze, niech będzie kartą już, jak pani ma.
Dobrze, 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 to ja już idę. Zaraz ci dam Roxy.
Już się zestresowałam.
Trzymaj, Roxy, my tu yy, i jeszcze, proszę pani, my tutaj mamy rabaciki na tej karcie.
Dobrze.
Proszę przyłożyć kartę. Pip. O, przyjęło. Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Spadła.
Uwaga! Zostało dwadzieścia sekund. Co?
Co to jest?
Co się dzieje?
Ej, zjedz szybko tego kinderka, kurde, bo jeszcze zostało.
Nie, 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 nie. Dobra, szybko chodź na, na dwór.
Ej, zobacz, nawet śnieg jest.
No.
Ej, ale w ogóle ciekawe, dlaczego ten śnieg jest tutaj taki czarny.
Czekaj, sprawdzę w telefonie. Trzy, dwa, jeden! Moje urodziny! Wow.
Ale ładnie.
No.
Kocham Sylwestra.
Ja też.
Ej, a mamy zimne ognie?
O właśnie, poczekaj, zaraz przyjdę. Już! Mam! Mam!
Mamy!
Jej! Fajerwerki jeszcze! Patrz, fajerwerki!
Ale ja kocham Sylwestra.
Ja też!
Ale, ale to jest piękne.
No!
A mi się już prawie kończy.
Mi też!
Dobra, to trzy, dwa, jeden, koniec!
Dwa, jeden!
Ach.
Druga w nocy.
Tak.
Ale ta godzina była normalnie takim hukiem.
Jeszcze strzelają.
No w sumie, ale tak już słabiej, nie? A w ogóle, zapomniałam ci powiedzieć, wszystkiego najlepszego, Roxy!
Dzięki!
Chodź, idziemy do domu, bo tutaj jest trochę zimno.
No.
Chodź.
Ech.
Ej, widzisz? Mówią wszystkiego najlepszego, Roxy.
Co?
No, nie widzisz?
Ej, no serio! Ech, dobra.
Czekaj, ja muszę... Z... Ej, ej, my mam, mieliśmy banany w domu?
Ty.
Przecież jest zima. Skąd my mamy banany?
Dobra. Nie wiem.
Ej, ciekawe czy dobre. Mmm, świeżutkie, spróbuj.
Mm, ej, no. No. Ech, dobra.
Hmm, dziwne.
O, możemy już powoli iść spać, co nie?
Ej, nie, ja, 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 nie, ja jestem.
Albo chodź, jeszcze pooglądamy sobie trochę przez okno. I tak właśnie się zakończył Sylwester Roxy L P S i Pinkli.
Jezus. Pa, pa.
Bajo!